Tabi. Tradycyjne japońskie buty lub skarpetki z charakterystycznym podziałem noska na dwie części. Dziś znane przede wszystkim dzięki Martinowi Marcieli, który w 1988 roku zaprezentował swoją współczesną interpretację. Zaraz minie 40 lat, a patent wciąż zachwyca lub odrzuca, bo tabi charakteryzują się również tym, że budzą skrajne emocje. Natomiast to nie Marciela był autorem tego rozwiązania, lecz anonimowi już teraz Japończycy wiele wieków temu. Kiedy tabi powstały i dlaczego trwają przy nas przez stulecia, o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Ich początki datuje się na okres Heian, bo jak pewnie wiecie, dzieje Japonii dzielą się na dość nieregularne bloki czasowe. Z pewnością znacie takie określenia jak Edo czy Showa. To są właśnie japońskie okresy historyczne. Każdy z nich charakteryzuje się innymi kierunkami czy motywami przewodnimi. Raz mamy większy nacisk na kulturę, innym razem na działania zbrojne. Heian nazywany jest okresem względnego spokoju wewnętrznego, a jak wiemy, spokój to idealne warunki, by skupić się na wygodnym stroju. Bo tabi od początku miały być wygodne. Co ciekawe, w tej swojej początkowej wersji przypominały zwykłą skarpetę i były przeznaczone do noszenia po domu. Wykonywane były zazwyczaj z cienkiej skóry, ewentualnie z jedwabiu, a to rozdzielenie, które przywodzi na myśl raciczkę, zyskały w późniejszym czasie hejan właśnie, by wpasować się w inne tradycyjne japońskie buty Zori i Getę. Zarówno Zori, jak i Geta przypominają to, co dziś po polsku nazywamy Japonkami. Jak sobie to wyobrazicie, to zobaczycie, że tabi i japonki złożą się zgodnie niczym dwa doskonale dopasowane puzzle. Tabi pełniły funkcję ochronną, by zapobiegać otarciom przez paski biegnące między paluchem a resztą palców. No dobrze wiemy, że nawet niewinne Japonki potrafią być dla stopy dość niewdzięczne. No i jak zwykle tutaj Japończycy pomyśleli o ludzkim komforcie e, mniej więcej w jakimś XV wieku. E, co ważne, rolę takiego typowego buta do noszenia poza domem Tabi zaczęła odgrywać dopiero na początku XX wieku, gdy bracia toku, Ujiro i Shojiro i Shibashi uzupełnili je gumową podeszwą. Gdybyśmy więc chcieli być skrupulatni, to dzisiejsze tabi powinniśmy nazywać Jikatabi. Zatem pójdźmy w to dalej. Tabi zapisujemy za pomocą dwóch symboli. Pierwszy z nich oznacza stopę, a drugi worek. Razem tworzą worek na stopę, czyli faktycznie skarpetę. Z kolei dzika tabi to są cztery symbole, dwa dodatkowe. Te wcześniejsze oznaczają kolejno grunt oraz w dół, czyli razem wychodzi coś w stylu skarpetki do chodzenia po ziemi, czyli buty. I wszystko jasne. Komfort noszenia tabi na podeszwie był tak duży, że pozwalał nawet wygrywać maratony. Tu już lata 50., i firma Onitsuka, znana dzisiaj jako Onitsuka Tiger, część firmy ASICS, wtedy specjalizująca się w typowo sportowym obuwiu, dokładnie w roku 1953, wypuściła model butów do biegania z dzielonym noskiem wykonany z grubego płótna. Była to odpowiedź na wygraną bostońskiego maratonu w 1951 roku przez Japończyka Shigekiego Tanaka. Tanaka biegł właśnie w tabi uszytych z białego denimu. Stąd nazwa zainspirowanych butów Onitsuka Maraton Tabi. Tu jednak chciałabym wspomnieć o drugiej wersji tej historii, wciąż wygranej przez japońskiego studenta. Ta opcja zakłada, że miał on na stopach już rzeczone Onitsuki, zatem nie mógł marki zainspirować, skoro, skoro model już istniał. Jako rozstrzygnięcie sporu sugeruje następujące rozwiązanie. Buty mogły istnieć, wszak miały wiele stuleci za sobą, lecz ich oficjalna nazwa powstała po rzeczonej wygranej. Myślę, że ma to sens. Obydwie wersje linkuję w źródłach w opisie odcinka. Dodam tylko, że tabi i sport w Japonii łączyły się praktycznie od momentu, gdy bracia Ishibashi podbili słynną skarpetkę. Szczególnie się chętnie w tych tabi biegało, ale też one były do różnych takich sportów halowych przeznaczone. Chodziło przede wszystkim o taki bardzo przyjemny, anatomiczny kształt i dopasowanie do stopy. Podobno. No, ale skąd Tabi w Belgii? Słusznie zapytacie, skoro Martin Margiela jest belgijskim projektantem i to jemu zawdzięczamy największą ich popularność, e, przynajmniej tutaj w tej naszej zachodniej części świata. Nie bez znaczenia są całe lata osiemdziesiąte i europejska fascynacja modą japońską i jej gwiazdami jak Rei Kawakubo, Yoji Yamamoto czy Issei Miyake. Zainteresowanie Japonii jej kulturą, stylem, zwyczajami było w latach 80. ogromne. Zachwycały zarówno stroje, jak i kinematografia, surowość stylu, podejście do tradycji. Przypominam, że to były czasy bez internetu, a podróżowało się znacznie rzadziej, więc to, co dziś oczywiste, wówczas mogło się wydawać niezwykle egzotyczne. I zaskakujące. Co nieco opowiadałam Wam o japońskiej modzie w odcinku wehikułu o roku 1982. Wrzucę link w opisie odcinka, bo na przykład rok 1982 to jest debiut Comte de Garçon na paryskim wybiegu. Tak sobie teraz myślę, że dobrym przykładem łącznika między Francją a Japonią, czy Europą, Japonią w ogóle, był w owym czasie też. Kenzo Takada, w tym czasie i wcześniej projektant zawsze coś przemycał ze swojego japońskiego dziedzictwa a to kimonowy krój a to deseń nacechowany symbolami no oczywiście takie buty Zori i Geta również gdzieś w swoich, właśnie wersjach. No a te wątki wprowadzam dla naszego Martina Marcelli, który jeśli modę śledził, a przecież śledzić musiał, no to wszystko widział i się zapewne zakochiwał. Też w niektórych źródłach znalazłam taką informację, że on pojechał do Japonii i tam z tej Japonii właśnie przywiózł dokładnie ten wzór tabi, gdzieś miał go w głowie w tych latach 80. No miał w ogóle też dobrą perspektywę na całą modę, bo on był asystentem Żana Paula Gotiera. Zresztą Całe jego podejście do konstrukcji przejrzystości formy, łącznie z widocznymi elementami konstrukcyjnymi, jak choćby takie przeszycia charakterystyczne, czy też elementy manekinów w ogóle, to w ogóle zabawne, bo zazwyczaj we wszystkich możliwych poradach na temat mody i noszenia się jest powiedziane, że obcinaj wszystkie przeszycia. Wiecie, jak na przykład płaszcz ma takie szyte. Z tyłu poły, albo marynarka ma zszyty rękaw, żeby nam się nie rozłaził, jak go tylko mierzymy. No to to należy odcinać według wszelkich zasad. Natomiast tutaj, u Mardzieli absolutnie tego odcinać nie można, bo jest to element stroju, taki jakbym to mogła nazwać, taki haft w stylu Ciokolade. technologicznym. No i czy nie jest to wszystko w pewnym sensie bardzo japońskie? Pan Mardziela przygotowuje więc swój pierwszy pokaz na wiosnę lato 1989 roku, no i myśli o butach, które dawałyby iluzję bosej stopy, anatomicznych, komfortowych, lecz zapadających w pamięć. No i sięga po ten kształt, który w Japonii zauważył, czyli tabi, tylko dodaje im wysoki, klockowaty taki zaokrąglony. Obcas. A żeby publiczność na pewno zauważyła ten śmiały i nowy w Paryżu fason, macza podeszwy w czerwonej farbie, by zostawiły na wybiegu wyjątkowe ślady. No, i zostawiają ślady, zarówno na wybiegu, jak i w myślach osób obecnych na pokazie. Intrygują, kuszą w pewien sposób, generują też pierwsze pytania o możliwość zakupu. No i przechodzą też do kolejnej kolekcji z zadeptanej na czerwono-bawełnianej powierzchni wybiegu. Marciela szyje kamizelkę. To jest kolejna historia, to jest na jesień 89-90. A same buty znów się pojawiają w tej jesiennej drugiej jego kolekcji z czystej konieczności. On po prostu nie ma funduszy na stworzenie nowej formy i wyprodukowanie nowych modeli. No i co szczęście, bo pokaz za pokazem, sezon za sezonem, tabi powracały, budując jeden z najważniejszych motywów projektanta. Zmieniały tylko kolor, wielokrotnie pokrywane farbami. Sam Margiela w rozmowie z Olivią Singer dla Another Magazine w 2015 roku stwierdza, że tabi są najważniejszym śladem w jego karierze. I wciąż nie zostały skopiowane. Być może 10 lat temu nie było jeszcze podróbek Tabi. Tego nie wiem, a być może miał na myśli innych projektantów, no bo tutaj faktycznie ja sobie nie przypominam, żeby ktokolwiek aż tak śmiało powtórzył ten pomysł, tak, no prawie że jeden do jednego, no bo że powtórzył sam patent Tabi, to owszem, owszem, no ale nie jakoś masowo. Tak swoją drogą próbowałam sprawdzić, na ile w ogóle Maison Martin-Marciela ma. Pozwolenie, jakby ma patent na ten wzór, no i to jest dosyć ciężka sprawa, no bo sama nazwa Tabi, tego nie można zastrzec, no bo to jest po prostu nazwa ogólna. Z kolei opatentować, bodajże chyba też nie można, dlatego że no znów jest to kształt, no tak jakbyśmy chcieli opatentować, po prostu nie wiem spodnie, spodnie jeansowe, no za bardzo się nie da. Więc nie znalazłam, a przeszukałam naprawdę sieć dosyć mocno. Nie znalazłam żadnego dowodu na to, że jakkolwiek jest to opatentowane. No więc różne historie się dzieją, o czym za chwilkę. Natomiast teraz się przeniesiemy z tego 89 roku troszeczkę do przodu. Był rok 1996, gdy na wersję sportową tegoż wpadła marka Nike. I może byśmy o tym już dawno zapomnieli, a nawet może i byśmy o tym nawet nie wiedzieli, gdyby nie wznowienie modelu no już prawie dwa lata temu. W 2024, no kończy się 2025, więc powiedzmy już prawie dwa lata minęły. Chodzi o Air Rift, gdy zaprojektowano but do biegania bardziej anatomiczny niż kiedykolwiek w historii marki, właśnie w tym 1996. I znowu zainspirowany z kolei bosymi biegaczami z Kenii. Te buty miały zapewniać naturalną swobodę ruchów. Sama nazwa nawiązuje do kenijskiej Great Rift Valley, czyli Wielkiej Doliny Ryftowej. I nosiła je nawet Sara Jessica Parker, znana jednak z miłości do obcasów. Ona została uchwycona w neonowo-różowej wersji w roku 2002. Skomponowała te rifty różowe z zielonymi podwiniętymi spodniami, takimi chinosami, szarym swetrem, warkocze i dużym Czarnym szalikiem, do tego miała okulary z zielonymi szkłami i ciasno związane włosy. No, wszystko to prezentuje się zaskakująco nowocześnie. Jak sobie wpiszecie w Google e, Sara Jessica Parker i Air Rift, to będzie to pierwszy wynik. Być może tabi w ogóle mają to do siebie, że wcale się nie starzeją. No, być może. No ale skąd pomysł, żeby przywrócić model po niemal dwóch dekadach? Tam on chyba został wycofany w jakimś 2014, po prostu z braku zainteresowania. No gdybym chciała rozrysować momenty fascynacji i odrzucenia Tabi. Wyszłaby mi sinusoida i to taka naprawdę równa, bo one wracają średnio co 8-9 lat, przynajmniej od czasów debiutu Martina Marcieli. Sama po raz pierwszy załapałam się na tabi w okolicach roku 2003-2004. Sporo ich widywałam, jak czasami zdarzało mi się być w Antwerpii, wtedy jakoś dosyć często. No, Antwerpia, wiadomo, po prostu <grym> właściwie prawie, że dom. Prawie, że dom, z którego Tabi wyrosło, przynajmniej te, o których dziś trochę więcej mówię. Wtedy też rosła fascynacja modą awangardową w Polsce, tak trochę biorę w cudzysłów, no ale jednak myślę, że to były pierwsze takie lata po transformacji, gdzie rzeczywiście bardzo mocno zaczęliśmy się wyrażać stylem i poszukiwać i fascynować się Różnymi takimi innymi rozwiązaniami niż do tej pory dostępne na rynku. Pojawiały się pierwsze concept story, na przykład słynny partyzancki Comme des Garçon w Warszawie, właśnie, fashion by Kasi Piątek w podwórku na Brackiej, za moment RS-Store Roberta Serka, czy no, słynny butik Arkadiusa na Mokotowskiej. No i teraz poproszę o pomoc, jeśli ktoś pamięta, bo do dziś mam przed oczami konwersy z dzielonym przodem i byłam przekonana, że to był przedmiot współpracy z Marcielą, właśnie z tamtego okresu, ale nigdzie nie mogę o takiej współpracy znaleźć informacji. Według wszelkich źródeł ona miała miejsce dopiero w drugiej dekadzie XXI wieku. No więc cóż to był za artefakt, który mi się tak wbił w pamięć? W 2008 roku w antwerpskim MOMU miała miejsce wystawa z okazji 20-lecia twórczości Martina Marcelli, więc tabi po raz kolejny mogły o sobie przypomnieć. Później już poszło, rozpoczęły się czasy blogów modowych, i jedną z pierwszych nowych orędowniczek tabi była Jane Aldridge, autorka amerykańskiego bloga Sea of Shoes i ewidentnie wielbicielka Margelli w ogóle. No i trochę to się tak wówczas toczyło, że moda na blogach sobie, a życie sobie, więc mało kto się na tabi czy inne tego typu historie decydował. No kto jednak miał ochotę, ten mógł się zaopatrzyć w oryginalne tabi, początkowo stacjonarnie, tutaj zawsze z pomocą przychodziły Antwerpia albo Paryż, a później już online, co trwa do dziś. No i ciekawostka, bo gdy otworzyłam stronę sklepu internetu Maison Margiela. Pierwsze, co wyskoczyło, to właśnie Tabi, i to w każdej możliwej wersji. Skąd dzisiejsza popularność? Z pewnością, jeśli nosisz Tabi, dajesz świadectwo swojego zainteresowania modą. No i też trochę wbijasz kij w mrowisko, bo. Tak jak wspominałam, tutaj albo mamy miłość, albo nienawiść, no i nic pośrodku. Co bardziej bezczelni komunikują, że jeśli nie lubisz tabi, to nie możesz się nazywać wielbicielką czy wielbicielem mody. No ja myślę, że wystarczy znajomość modelu, by się tak nazywać, osobiste sympatie zostawmy w sferze prywatnej. Ja na przykład tabi uwielbiam, ale tych marcieli nie posiadam. Na razie zdecydowałam się na rifty i zresztą nagrywam w nich dzisiejszy odcinek, żeby jak najbardziej poczuć temat. W 2023 roku buty tabi w wersji Mary Jane, czyli z takim dziewczęcym paseczkiem przed kostką, trafiły na pierwsze miejsce trzeciego kwartalnego zestawienia List Index. No i czyżby zadecydował Viral? Bardzo jest to prawdopodobne. Mniej więcej w, tak w 2020 roku znów zaczęło wzrastać zainteresowanie modelami typu TABI. Też się pojawiło troszkę różnych marek, które te TABI produkują. Też chciałabym tutaj zaznaczyć, że na przykład w Japonii, no to nic dziwnego, tam tych marek jest dosyć sporo. Oferujących tabi, no natomiast zaczęły się pojawiać takie, może nie będę tutaj wymieniać z nazwy, ale takie, które naprawdę bardzo mocno mają ofertę zbliżoną do Mardzieli, niepokojąco wręcz. Mimo że no nie jest to może wzór zastrzeżony, bo by, być nie może, no ale tutaj myślę, że jak jakby mieli ochotę tutaj na jakiś pozew, to nie byłoby problemu z wygraniem. No, na TikToku zresztą sporo takich różnych ekspertów od prawa autorskiego się pojawiło i tam właśnie porównywali, tłumaczyli i troszkę wprowadzali fermentu. No, ten sam TikTok zaczęły zapełniać też kolekcje jakby tacy kolekcjonerzy Tabi no między innymi na przykład Mandy Lee, trend i krytyczka mody tutaj dosyć często o niej wspominam w różnych odcinkach. Z pewnością ona jak i inni kolekcjonerzy, oni zachęcali takie osoby może nie przekonane do tego, że można by trochę zacząć eksperymentować z tym japońskim dziedzictwem i belgijską ikoną, nie wiem, razem albo osobno. A na moment przed publikacją zestawienia list index, tego w 2023 roku z pierwszym miejscem, właśnie e, obsadzonym przez Tabi, w Nowym Jorku objawił się: uwaga, uwaga, wiralowy złodziej Tabi. No i tak jak w ostatnie Halloween popularne było przebranie złodzieja e, za złodzieja czy za złodzieji z Luwru, tak, e, dwa lata temu, może nieco bardziej lokalnie, bo głównie w Nowym Jorku e, takie funkcjonowało przebranie teaf, czyli złodziej Tabi. E, w takim dużym skrócie, Alexis, mieszkanka Nowego Jorku, umówiła się na randkę, no i wszystko poszło tak dobrze, jak tylko na randce być może, e, a następnego dnia obudziła się w swoim mieszkaniu, no i jednak tego towarzysza już poprzedniego wieczoru nie było i nie było też butów Tabi w modzie w modelu Mary Jane właśnie. Alexis ogłosiła to na TikToku. Złodzieja udało się szybko namierzyć. Początkowo udawał, że nie wie o co chodzi, no ale mamy czasy internetu, drodzy państwo. Obserwatorzy życzliwi podesłali Alexis zdjęcia dziewczyny tegoż pana w jej butach. No on dłużej nie mógł unikać odpowiedzialności. Buty oddał, tam poprosił o usunięcie tego wideo. Cała historia poszybowała w świat a wraz z nią oczywiście popularność rzeczonego modelu. No, każdy chciał wiedzieć, jakie to buty ten pan z randki nieszczęsnej sobie przywłaszczył. Na chwilę, bo na chwilę, ale jednak. Nie bez wpływu na decyzje zakupowe czy fascynacje tabi, pozostaje garderoba gwiazd. Szczególnie tych fascynujących młodsze pokolenia. Dua Lipa, Zendaya, Pedro Pascal, Rihanna, Emma Chamberlain. Cardi B, Kylie Jenner, Rosalia oraz rzesza influencerek wydeptują kolejną już ścieżkę dyskusyjnej urody raciczkom. Istnieją też osoby, które nie złapały się na wiral, gdyż są wierne tabi o wiele dłużej niż istnieją media społecznościowe. Należy do nich Vicky Roditis, która kolekcjonuje pracę Martina Mardzieli i która zakochała się w nich od pierwszego wejrzenia w 1989 roku, gdy pracowała w butiku w Weronie. Jak pisze Aleksandra Karl w książce Collecting Fashion, Roditis chciała zamówić do butiku projekty Mardzieli. Gdy tylko je zobaczyła, ale było za późno na składanie zamówień, pomogła stara, dobra rozmowa telefoniczna, podczas której wymieniła z pamięci rzeczy, które najbardziej ją interesowały. Przypominam, nie było wtedy internetu i dobra pamięć bardzo się przydawała. No, owszem, redakcje i większe sklepy miały dostęp do materiałów prasowych i katalogów, ale liczba tych była ograniczona. Pamięć Roditis pomogła, i tak rozpoczęła się wieloletnia relacja, a niedługo potem jej współpraca z Marką. Oraz kolekcja tabi. Pierwszy model dostała od Martina na dobry początek ich wspólnej drogi. Pochodził z wybiegu, więc był pokryty kilkoma warstwami farby. Jak wcześniej wspominałam, po wybiegu wciąż chodziły te same buty, tylko zmieniały kolor. W książce o kolekcjonarach widzimy jedno z wielu zdjęć kolekcji Roditis. Pięć drewnianych półek zastawionych w całości najróżniejszymi modelami tabi. Baleriny, kozaki, sznurowane Oksfordy czy Botki, od których wszystko się zaczęło. Obcasy, nieobcasy, płaskie, wysokie, niższe, no, wszystkie spoczywają obok siebie, układając się w czarno-szaro-beżową paletę. Nie zapominajmy, że tabi to też kolor, acz wciąż te czarne biją na głowę każdą inną wersję. No i jeszcze jedna ciekawostka. Dziś sam Martin Margiela już nawet nie pracuje w swojej firmie, lecz buty pokryte farbą wciąż są w ofercie, jako pamiątka po pierwszych skromnych pokazach, które dały im początek. I tu może nawet taki troszkę komunikat pocieszający młodych, rozpoczynających karierę projektantów, którzy na przykład nie mają też funduszy na to, żeby do każdej kolekcji produkować na przykład na przykład, nowe buty. No, moi drodzy, może warto się skupić na tych doskonałych, które zaprojektowaliście raz. Kto wie, może już się czają za rogiem jakieś kolejne, no, może nie tabi, ale buty, które zrobią oszałamiającą światową karierę. No, bardzo podoba mi się ta historia. Nagle się okazało, że brak budżetu wręcz pomógł. No i na koniec jeszcze mam do Was takie pytanie macie wolne 3 minuty. Polecam, żebyście mieli wolne 3 minuty, odłożyli wszystko, może nawet po zakończeniu tego odcinka od razu. Obejrzyjcie sobie krótki film przygotowany przez Show Studio Nikanaita. Etabi film to jest pięknie udokumentowany proces powstawania buta marcieli, od tworzenia kopyta drewnianego po ostatnie pociągnięcia pędzlem, Yy, właśnie tutaj możemy zobaczyć, że to pokrycie farbą do dzisiaj jest ręcznie wykonywane. Twórca wideo, Juri Ankarani, prowadzi nas przez 11 różnych etapów. Widzimy but w rękach 11 artystów rzemieślników. Widzimy staranność i precyzję. Przede wszystkim uświadamiamy sobie, że całość jest rękodziełem. Zupełnie jak w epoce Heian. Czy zapłacisz 1000 dolarów, żeby wyglądać jak koza? Pyta Sami Fisher na portalu New School Free Press, gdy dokładnie 30 lat po premierze europejskiej wersji właśnie Margieli obserwuje natężenie popularności modelu Tabi na korytarzach nowojorskiej uczelni Parsons. I z tym żartobliwym pytaniem Was dziś zostawię, bo przecież Tabi w tej swojej nieoczywistości mogą wydawać się zarówno paskudne, jak i piękne. Dyskusja trwa, a model dzięki Margieli usadowił się. Na półce z klasykami mody, zaraz obok tręcza, roboczej kurtki czy dżinsów. To, że będzie wracać, jest oczywiste. Intrygujące pozostaje tylko w jakiej wersji. Poczekamy i zobaczymy, gdzie nas ta sinusoida zaprowadzi za jakiś czas. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia za dwa tygodnie.